O doborze podkładu w 7 krokach było w zeszłym tygodniu, więc wróć sobie do tego nagrania, ono jest zapisane na moim profilu. A dzisiaj pytania i odpowiedzi, to znaczy, że zostawiłam okienko do pytań i na wszystkie pytania, które do mnie spłynęły, lecą za chwileczkę z mojej strony odpowiedzi, czyli Wasze pytania, moje odpowiedzi. Nic straconego, jeżeli gdzieś coś przeoczyłaś, jeżeli nie zapisałaś pytania, zawsze możesz napisać jeszcze tutaj, będę na nie również odpowiadała. Live o podkładzie jest dlatego, że w czasie, kiedy spotykam się z kobietami na warsztatach, okazuje się, że mnóstwo kobiet ma źle dobrany podkład, nie potrafi tego zrobić i też badania zewnętrzne udowadniają, że ponad 80% kobiet po prostu nie potrafi dopasować podkładu samej sobie. Więc myślę sobie, że to będzie bardzo pomocne, bo to jest temat bardzo potrzebny. Jeżeli jeszcze się nie znamy, to ja jestem Gosia Neubauer, kobieta od urody i znajdziesz mnie we wszystkich mediach społecznościowych, które tylko są w internecie. Jestem doradcą do spraw pielęgnacji takiej codziennej, domowej pielęgnacji cery, ale też do spraw wizażu, czyli dopasowuję kolorystycznie produkty do makijażu moim klientkom do typu urody, zgodnie z typem urody. No i dzisiaj lecimy z Waszymi pytaniami po kolei. Ja będę czytała pytanie i będę dawała też odpowiedź. Czy to jest w ogóle możliwe, że makijaż może być piękny i trwały bez efektu maski? Mówimy tutaj o podkładzie oczywiście. Tak, oczywiście, może tak być, ale muszą być spełnione pewne kryteria. To znaczy, że musi być odpowiednio wypielęgnowana cera i musi być dopasowany odpowiednio kolorem właśnie podkład. Kolejna sprawa jest taka, po co w ogóle stosować podkład? Dlatego, że każda cera ma swoje mankamenty. To oznacza, że czasami są jakieś zaczerwienienia, są czasami jakieś popękane naczynka, przebarwienia, piegi, różne rzeczy, które chcemy ukryć i właśnie podkład służy temu, bo on będzie jakby wyrównywał kolor całej skóry. My wtedy czujemy się też takie pewniejsze siebie. Zawsze tak jest, że jeżeli masz skórę z wyrównanym kolorytem, to po prostu masz wrażenie, że możesz wszystko, nie ma dla ciebie rzeczy nie do zrobienia. Jak dobrać podkład? Czyli właściwie to, o czym mówiłam w zeszłym tygodniu, do odsłuchania cały materiał, 7 kroków do doboru podkładu. Powiedziałam o kilku rzeczach, których nie robić i o kilku rzeczach, które bardzo trzeba byłoby zrobić. Przede wszystkim nie wybieramy w drogerii, przy sztucznym świetle musi być światło dzienne. Nie szukamy na ręku, bo podkład nosimy na twarzy, więc szukamy, dobieramy kolorem do twarzy, a do dłoni, ale też były takie ważne rzeczy, takie pytania, na które trzeba byłoby sobie odpowiedzieć właśnie i dobrze by było, żebyś sobie obejrzała właśnie to nagranie, więc odszukaj na moim profilu. Kolejną sprawą, czy każdy powinien używać podkład? No to nie jest tak, że każdy powinien używać podkład, to jest tak samo też jak nie każdy musi chcieć myć zęby, ale generalnie je myjemy. Są takie skóry, które powiedziałabym, że obowiązkowo powinny mieć nałożony podkład, bo to jest dobre dla ich kondycji, na przykład skóry naczynkowe, czyli skóry, które mają popękane naczynka, które gdzieś są zaróżowione, mają rumień, bądź są to skóry bardzo wrażliwe i wtedy podkład po prostu działa na ich korzyść, bo jest to jakby kolejna warstwa ochronna na skórę, która działa w taki sposób jak w chłodniejszy dzień, kiedy Ty chcesz wyjść na zewnątrz, na spacer i zakładasz po prostu sobie dodatkową koszulkę, żeby Ci było cieplej. I podkład w wypadku skór naczynkowych jest taką dodatkową koszulką ochronną przed czynnikami zewnętrznymi. Im więcej warstw nałożysz na skórę taką naczynkową, problematyczną, tym lepiej ona będzie się czuła. To znaczy, jeżeli masz nałożony krem, potem bazę, podkład, na przykład puder, każda kolejna warstwa powoduje, że Twoja skóra naczynkowa, taka problematyczna, będzie jej z korzyścią z tymi kolejnymi warstwami. <coughs> Jaki podkład najlepiej wybrać w odcieniu Twojej skóry? Ani jaśniejszy, ani ciemniejszy w odcieniu Twojej skóry. Produkt taki, który aż się zawiesiłam, bo kurier mi tutaj idzie <laughs> przed oknami, ale dobrze. Czyli podkład w odcieniu Twojej skóry ma nic gorszego niż maska tak naprawdę. Jaki podkład nie podkreśla zmarszczek? Taki, który w swoim składzie ma przedłużenie Twojej pielęgnacji, czyli ja używam produkty z marki Mary Kay z serii TimeWise i to jest też seria TimeWise, to jest też seria kosmetyków, które są do pielęgnacji, czyli jest produkt do mycia, krem pod oczy, kremy do twarzy, sera. No i w związku z tym, jeżeli używam też podkład, to podkłady z tej samej serii mają te same składniki aktywne, co produkty do pielęgnacji. Głównymi trzema składnikami aktywnymi tej serii to jest resweratrol, który działa odmładzająco, witamina B3, która dodaje blasku i usuwa szary koloryt ze skóry i peptydy, które napinają skórę, które trzymają tą skórę po prostu jako taką jędrną, gęstą i w dużo lepszej kondycji. I jeżeli używasz takich składników w swojej pielęgnacji, a potem nakładasz podkład z tej samej serii, no to po prostu podkład Ci przedłuża Twoją pielęgnację, jakby przez cały czas masz świetny efekt na twarzy. Kolejne pytanie, w jaki sposób, nie, dlaczego osadza się w załamaniach? Dlatego, że trzeba podkład utrwalić pudrem. Jeżeli nakładasz podkład, czy to krem CC, czy korektor, czyli te podkłady, produkty takie półpłynne na skórę i wychodzisz z domu i po prostu już nic więcej nie nakładasz, no to możesz mieć pewność, że jeżeli działa mimika, czyli marszczą się oczy, tutaj przy ustach, albo mrużysz oczy i tutaj się zaczyna marszczyć, no to podkład ma prawo wchodzić w zagłębienia, żeby tego uniknąć, no to właśnie musimy użyć pudru. Jaka jest różnica między podkładem, kremem CC, BB? No więc już Ci tłumaczę.
Mary Kay nie ma kremów BB, ale są w drogeriach, więc powiem Ci, jaka różnica. Zaczynamy od krycia najmniejszego do największego. BB, czyli krem BB, ma najmniejsze krycie. Z angielskiego to jest rozwinięcie skrótu Beauty Balm, czyli balsam koloryzujący. CC, czyli cream corrector i mamy taki w Mary Kay. Cream corrector ma mocniejsze krycie, ale dalej zostawia efekt naturalny na skórze. To jest produkt dla fanek minimalizmu, to jest produkt dla kobiet, które kochają make-up, no make-up, dla tych dziewczyn, które zaczynają przygodę z makijażem, dla tych skór, które są takie potrzebujące nawilżenia, suche, odwodnione i skór, które lubią glow, więc tutaj jest właśnie krem CC. Podkład ma mocniejsze krycie od kremu CC, jest w dwóch wariantach, matujący i rozświetlający, te paseczki o tym mówią, ty nie musisz tego wiedzieć, od tego jestem ja, jeżeli chodzi o dobór. Podkłady, które mają 12-godzinne nawilżenie, 12-godzinne krycie, 12-godzinną trwałość, są odporne też na to, jak sebum się zaczyna produkować, jest nadprodukcja sebum, to one nie spływają, są odporne też na pot. I podkłady dają taka cieniutka warstwa na skórze, pięknie kryje właściwie wszystko, ale jeżeli masz jakiegoś, nie wiem, nieproszonego gościa albo jakieś przebarwienie, pęknięte naczynko i ono jeszcze przebija, to możesz zbudować sobie podkładem krycie, więc wystarczy, że doklepujesz nie na całej twarzy, tylko doklepujesz sobie w jednym miejscu tylko odrobinę podkładu i krycie jest od razu zwiększone, czyli buduje się krycie i taka jest różnica, czyli BB najmniejsze krycie, CC średnie krycie, ale dalej naturalny efekt, podkład najmocniejsze krycie, ale to nie jest kamuflaż, to jest taki naturalny efekt skóry. Co zrobić, aby podkład był trwały? Potrzebna jest odpowiednia pielęgnacja dopasowana do potrzeby skóry. Jak nakładać? Proponuję Ci nie palcami, bo nakładanie palcami daje nierównomierny efekt na skórze i to czasami nie wygląda dobrze. Gdzieś się ściera makijaż, nie wytrzymuje całego dnia. Dobrze jest, proponuję albo gąbeczką, gąbeczka daje naturalny efekt, delikatne krycie, albo nakładanie pędzelkiem. I ja rekomenduję pędzelki syntetyczne, bo one po pierwsze nie są alergiczne, więc cię nie uczulają, a po drugie nie chłoną produktu, nie chłoną podkładu, więc zawsze mówię, jak kobieta jest u mnie na warsztatach, testujemy sobie podkład i ja później mówię, jak ona już skończy, a teraz tak sobie porozdzielaj te włoski i zobacz, ile tam zostało podkładu. I najczęściej mówią, no nie ma podkładu, wszystko jest na twarzy. No właśnie, więc moje klientki przedłużają sobie podkład po około pół roku, jak kupują podkład i pędzelek, to po około pół roku przedłużają sobie go, bo on na bardzo długo im wystarcza. Wiele zależy też od aplikatora. Nie mogę stosować podkładu, bo każdy mnie zapycha. Takie było kolejne pytanie. <coughs> Zapycha Cię dlatego, że nie jest to kwestia podkładu, tylko trzeba się zastanowić i pochylić nad pielęgnacją. Prawdopodobnie robisz nieodpowiedni demakijaż, albo jest taki po łebkach ten demakijaż, albo prawdopodobnie jest tak, że on w ogóle jest nieodpowiedni często i teraz Mówię z mojego doświadczenia, często kobiety po prostu do demakijażu używają płynu micelarnego, biorą na wacik, przecierają tak długo, aż już po prostu wacik jest czysty, nakładają krem, idą spać, wstają rano, a tutaj się okazuje, że rano bomba na bombie, stany zapalne skóry i oczywiście wina spada na to, co było wcześniej, czyli nowy podkład na pewno mnie zapchał. Absolutnie nie. Podkłady, na których ja pracuję, to są podkłady niekomedogenne, czyli nie zatykają porów, nawet bardzo tłuste cery, takie łojotokowe mogą używać, bo one nie powodują właśnie tych stanów zapalnych skóry. Tutaj trzeba zrobić mocne oczyszczanie, czyli musisz porządnie umyć twarz wieczorem i nie płynem micelarnym, tylko produktem do mycia twarzy przy użyciu wody i dobrze jest zrobić raz w tygodniu, przynajmniej raz w tygodniu peeling. Oczywiście to wszystko zależy od rodzaju skóry. <coughs> Ja to zawsze ustalam już indywidualnie. Kolejne pytanie od Was, jak powinien wyglądać demakijaż podkładu? No i właśnie, jak to jest z tym płynem micelarnym, czy on jest dobry, czy niedobry? Jest ok z płynem micelarnym, pod warunkiem, że nie jest jedynym produktem do demakijażu po całym dniu. On może być pierwszym etapem, jak robisz oczyszczanie dwuetapowe, więc najpierw na wacik trochę płynu, przecierasz tylko tak, niechlujnie powiedziałabym, tylko z tego pierwszego zanieczyszczenia płynem micelarnym swój makijaż, a potem bierzesz na dłoń odrobinę żelu, mleczka, pianki do demakijażu twarzy, rozcierasz między palcami przy użyciu wody, myjesz całą twarz około jedną minutkę, spłukujesz pod bieżącą wodą i to jest prawidłowy demakijaż twarzy. Pięknie się domywa cały podkład, skóra rano nie jest zapchana. Pamiętaj też, żeby ją później stonizować, żeby ją też nawilżyć odpowiednimi produktami dopasowanymi do Twojego typu skóry. No i ostatnie pytanie, jaki podkład wybrać? Tutaj chodzi o wykończenie, czy matujący, czy rozświetlający. Ja w podkłady, no generalnie są teorie, trzy teorie sobie wyliczyłam, ale zawsze mówię, pytam się kobiety, po który byś najchętniej sięgnęła, w jakim się lepiej czujesz, jaki byś chciała, to jest indywidualna sprawa, ale gdyby tutaj sprawdzić to tak z teorią, no to pierwsza sprawa, kwestia wieku. Te młode dziewczyny, które mają burzę hormonalną i zaczyna się wszystko wyświecać, no to wolą matujące. Kobiety w eleganckim wieku ze skórą dojrzałą, kiedy ta skóra często jest z rozszerzonymi porami, bo pory w pewnym momencie też nigdy nie miałaś z nimi problemu, a nagle po prostu patrzysz, dlaczego ja mam takie dziurki na twarzy, czemu one są takie duże, więc rozświetlające podkłady świetnie się sprawdzają, odbijają światło, pory są mniej widoczne, na dodatek jeszcze też skóra jest taka glow, więc to tutaj się sprawdza pod kątem wieku. Pora roku. Jeżeli mamy okres taki zima, wiosna, kiedy słońce było kiedyś, już po prostu nasza skóra go nie pamięta, zeszła opalenizna, no to wtedy wybieramy najczęściej rozświetlenie, bo potrzebujemy takiego większego blasku, więc możemy sobie stworzyć właśnie podkładem. A jak mamy okres taki, jest lato, Być może jeszcze jest jesień taka ciepła, jak na przykład w tym roku, no to wtedy potrzebujemy matującego, bo glow nam się tworzy w naturalny sposób na skórze, nadprodukcja sebum i czasami nie potrzebujemy większego glow. No i też jeszcze w zależności od skóry, skóry suche bardziej wybierają rozświetlenia, skóry tłuste i ze strefą T, czyli mieszane, bardziej wolą właśnie maty. No i to wszystko, jeżeli chodzi o podkłady, Wasze pytania i moje odpowiedzi. Jeżeli Ty stoisz przed wyborem podkładu i nie bardzo wiesz, jak to zrobić, ciągle nie trafiasz, ciągle jest nie taki, za ciemny, za jasny, nieodpowiedni, no to napisz do mnie wiadomość prywatną, możesz skomentować to nagranie, ja Ci wyślę link do mojego WhatsAppa prywatnego, napisz po prostu podkład, ja się do Ciebie odezwę, znajdę Twój kolor, a jeżeli okaże się, chociaż mam bardzo dużą skuteczność w dopasowywaniu podkładu nawet na odległość, jeżeli się okaże, że jednak nie trafię z jakiegoś powodu, chociaż to byłoby dziwne, no to masz prawo do zwrotu produktu albo do wymiany na inny. Moje klientki mają być zadowolone z produktów, nie tylko z podkładów, ale też z pielęgnacji, którą razem wybieramy, no i mają ją używać, bo bez sensu jest wydawać pieniądze na niesprawdzone kosmetyki, które później i tak leżą w szufladzie z bublami. Także ja Ci daję gwarancję. Zapraszam Cię do komentowania, zostawiaj podkład, ja się do Ciebie odzywam, no i dobieramy te indywidualne dla Was. Buziaki, do zobaczenia na kolejnym live'ie.